Sponsorem głównym klubu jest firma Polagis. Okna, drzwi, bramy, rolety, żaluzje fasadowe. Artur Tomanek, bramkarz Podlesianki. Artur, no dzisiaj zachowane czyste konto, ale to chyba dla Ciebie, jak i dla całej drużyny marne pocieszenie, bo dzisiaj no Podlesianka tutaj powinna wygrać, bo sytuacje były.
No dokładnie, no, mecz zakończony wynikiem 0-0, tak więc te czyste konto nie może cieszyć, zwłaszcza jeżeli sobie zobaczymy statystyki, to mieliśmy bardzo dużo sytuacji bramkowych, nazwałbym to stuprocentowych i powinniśmy ten mecz zamknąć nie tylko 1-0, ale wygrać go trzema bramkami gdzieś. Drużyna Odry stworzyła tak naprawdę chyba jedną groźną sytuację, strzał z dystansu w poprzeczkę w drugiej połowie. Więc dobrze, że tego meczu nie przegraliśmy, natomiast no, musimy być naprawdę zasmuceni tym, że niestety nie wygrywamy dzisiaj, nie?
No nie udało się strzelić m.in. rzutu karnego wykonywanego przez Łukasza Grzeszczyka, ale trener Dawid Bremer na konferencji powiedział, że nikt do Łukasza pretensji nie ma. Lepsi zawodnicy już na świecie w lepszych ligach nie strzelali w takich momentach.
Dokładnie, no karny to jest duży handicap, natomiast jeszcze w bramce jest bramkarz. Co by nie mówić, też bramkarz gości, no świetny mecz dzisiaj rozegrał, to nie tak, że my nie trafiliśmy dzisiaj do pustej bramki, tylko wybronił naprawdę dwie, trzy stuprocentowe sytuacje oraz zachował się świetnie przy strzale Łukasza oraz dobitce. Mam nadzieję, że wszystko tam zdrowotnie ok, bo musiał zejść po tym karnym, po tej dobitce. No niestety, czasami tak jest. No. Uważam, że gra nasza mogła podobać się bardzo, brakowało skuteczności, po prostu czasami tak bywa i nic. No. W piątek szansa rehabilitacji, u siebie gramy ze Stilonem i mam nadzieję, że tu już musimy 3 punkty zdobyć, bo z ostatnich meczy wynika, że jednak no, fajnie gramy w tą piłkę i zasługujemy na więcej niż to, co mamy w dorobku punktowym.
No w każdym meczu u siebie tak naprawdę byliśmy bardzo dobrą drużyną, ale brakuje nam punktów w meczach domowych. Z czego to wynika twoim zdaniem, bo kiedyś Podlesie to była twierdza nie do zdobycia.
No na pewno z tego, że gramy w lidze wyżej już teraz. Tak samo musimy się uchronić od... Tak jak samo widzimy, jak każdy błąd tutaj jest ryzykiem straty bramki. Tak samo już tą bramkę nie jest tak łatwo strzelić. No. Ciężko powiedzieć, naprawdę, to co powiedziałem. No, gra się może podobać, rozumiemy się świetnie na boisku, natomiast dzisiaj zabrakło skuteczności. Mam nadzieję, że wszystko będzie ok w następnych spotkaniach i zdobędziemy pełną pulę już i będziemy się piąć w górę.